Ma, człowieki.
O, słyszeliście człowieki?
I tyle w komentarzu.
Słyszeliście człowieki człowieka?
No.
A ty, człowieku, masz coś do dodania? A ty już masz dość tego wszystkiego, tak.
Jedziemy, kurwa.
Prawda? Dzień dobry, kochani. Kolejny dzień przeprowadzki. Na starej chałupie zaczynamy zbierać wszystko. To dzisiaj wyjedzie zdjęcia. No i komoda przygotowana do wywiezienia. Za oknami jeszcze ciemno. Znowu napadało tego białego szaleństwa. No i pomału co? Pomału trzeba szykować. Szykować, szykować, jeszcze raz szykować. Przyjedzie Marek dzisiaj. Dzisiaj Marek mi pomoże. Dobrze, że ma się przyjaciół. Że ma kto pomóc, bo komoda ciężka. Tego bym nie dał rady sam. No i Marecki jak dzisiaj przyjedzie, zabieramy to wszystko, jedziemy zawieźć raz i potem wracamy. Zaopakuje się jeszcze raz i jedziemy tam na chałupę. Malujemy kuchnię. Trzeba pomału coś też przygotować. Tu dość dużo odświeżyliśmy. Zrobiliśmy, mieliśmy już jakąś inspekcję naszego byłego na, e, wynajmującego. Był zadowolony. Jak będzie przy rozliczeniu, zobaczymy, czy my też będziemy zadowoleni. No a was co? Zapraszam was na ten filmik. Zapraszam was do oglądania. Będą jakieś skróty z przeprowadzki. Będą, no wyjaśnię wam. Yy, to mieszkanie wam pokażę, jakie mniej więcej było, ile za nie płaciliśmy, w jaki sposób i co. Będziemy się widzieli później na jakiś tam może odnowieniu nowego mieszkania. Do zobaczenia.
O.
Widzicie tą mordeczkę w końcu?
Witamy.
Jest Marecek, tak jak wam mówiłem. Jest Marek, pomógł mi, już jesteśmy już na tej nowej chałupie. O, żeby nie było.
Będą do kopania.
I komoda już stoi tutaj. Także Mareczku, bardzo dziękuję. Mega, mega.
Ale na tereny trzeba.
No.
Parapetówę tak samo.
Pewnie, że przyjedziesz na parapetówę i przyjedziesz na tereny.
Żeby pokopać.
I teraz jak będziemy jechać nad morze, to będzie dużo bliżej, bo przyjedziesz tu i tu bez to.
No ty, ty będziesz miał bliżej, ja nie. <laughs>
A jak? No i co, kochani? No my pomału już. Następny raz przewozimy. Zostanie nam jeszcze chyba na raz. Jutro zabierzemy coś i potem na sam koniec tylko te rzeczy, które zostawiamy tutaj w domku na parę dni do przeżycia. Materac, pościel, jakieś tam naczynia, jakieś tam, wiadomo, ręczniki, podstawy takie do życia na parę dni. To zabierzemy później. Tu został telewizor, bo księżniczka musi oglądać, wiadomo. O ta właśnie tam.
No. A bardziej już teraz ta ogląda, bo ma na swojej wysokości. Puściłem jej dzisiaj e, w telewizji małpy. Byście widzieli, co tu się działo. Masakra. Nawet za telewizor wchodziła, bo myślała, że małpy jej się tam chowią. <laughs> No, narzędzia to wiadomo. Instrumenty do czasami e, suszonego przełyku, kurde, polepszenia, no to wiadomo. Kuchnia całkowicie nie nasza, wszystko zostaje, jedynie graty z wierzchu. Tu, kochani, jest tak. Tu jest taki mniejszy pokoik. Moje ciuchy robocze się suszą. Tu zostaje taka oto szafa, była stara. Niestety poszła do wyrzucenia. Tomek jak tu chwilę był, kupił nową szafę. Ją zostawiamy w zamian za tamtą. Tu zostaje lustro. Ten pokój ma może długości trzy i pół metra, tam jeszcze z taką wstawką, czyli można powiedzieć trzy na dwa i pół metra. Tak to wygląda. Okna tutaj człowieku, pomimo że myjesz nawet co chwilę, to e, są balkoniki od sąsiadów z góry i zawsze są takie zacieki w momencie, że czasami mycie tego to nie ma sensu. Odświeżone, wymalowane. Tu jest taki korytarz odświeżony, wymalowany. Tu była nasza druga sypialnia. Ten pokój już jest trochę większy, bo on będzie miał ze cztery i pół metra na trzy metry. No i tutaj szafa jest właściciela, tamto maleństwo jest właściciela, to zostaje. Czarne krzesełka, które są, są właściciela, zostają. My zabierzemy ten swój burdelik, no niestety jest to jak jest, bo to już są takie resztki. Jutro zabierzemy stelaż z łóżka, zostawimy sobie materac. Tu do odświeżenia te ściany, tylko te białe. Taką właśnie oto farbą, bo nasza farba z Polski, co przywiozłem, jest biała, a ich biała farba wygląda tak, bardziej żółto. Jest taka bardziej perłowa, nie biała. Więc będzie przemalowane wszystko i zostawione zasłony tutaj, no, zostawiamy. No bo kurczę, no nie będziemy ich zabierać, nie mamy ich gdzie wieszać, więc niech zostaną. I tutaj jest tak. Tu mieliśmy prysznic. Tak to wygląda w tym momencie ten nasz burdelik. Tu wstawiłem nowe lustro, ponieważ na stare lustro to już się w ogóle nie dało patrzeć. Wstawiłem taką szybę, ponieważ jak przyszliśmy, to ta łazienka była otwarta całkowicie, tu się lało wszędzie, dlatego drzwi wyglądają jak wyglądają, spuchnięte. My wstawiliśmy taką szybę, kotarę, którą się zasłaniamy. Jest duży, fajny prysznic, nic nie przeszkadza i woda się nigdzie nie leje, do tego ściągaczka i ściągaliśmy. Także to wszystko zostawiamy, zostaje. Wymalowane, odświeżone, nowe jakieś elementy powkładaliśmy. Tu mieliśmy taki maluteńki kibelek, jak to na Holandię. To wystarczyło, odświeżone, wszystko pomalowane, będzie za to co nasze jeszcze będzie zabrane. Więc to mieszkanie zostawiamy puste całkowicie.
A co najgorsze to właśnie to, że tą kuchnię, którą mamy, to jak to w Holandii, wchodzi się do domu przez kuchnię. Tu taki bardzo malutki korytarzyk. Wchodzi się centralnie przez kuchnię, także tu zostawiasz człowieku szczewiki. I tu bez szczewików już wchodzisz i widzisz kuchnię. I dzień dobry, sąsiadko, coś tu gotujecie, czy nie gotujecie, ważycie coś, fyrlocie w garkach, czy nie fyrlocie. No. I kochani, jeżeli o to chodzi, żeby móc wynająć takie mieszkanie, na samym początku musiałem zapłacić dwa borgi, czyli ponad dwa tysiące euro do tego za wynajem mieszkania. Kiedy je wynajmowałem sześć lat temu, kosztowało tysiąc czterysta pięćdziesiąt euro. Dzisiaj od y, półtora roku płaciliśmy już tysiąc siedemset euro. Koszta rosły miesięcznie. Do tego jakieś dwieście euro za prąd, gaz, do tego internet y, z siedemdziesiąt euro, do tego woda zwykła dwadzieścia parę euro miesięcznie i e, woda, która jest za tarasem, przyjmuje państwo, no to tutaj był podatek e, prawie czterysta euro. W za kosze, które kurczę też płaciliśmy za śmieci, też tam chyba było trzysta coś euro za rok. Więc to wszystko można podzielić gdzieś tam w skali jednego miesiąca i Wam wychodzi, że taki koszt życia tutaj, tak jak dla mnie, dla takiej osoby jak ja przyjechałem, to jest koszt ponad dwa tysiące euro miesięcznie, żeby móc tu w ogóle być. Nie mówiąc już o kosztach dojazdów do pracy, nie mówiąc już o jedzeniu, o innych takich. Także tego się musicie spodziewać, że nie jest tak łatwo iść na swoje, nie? Że jednak czasami na tych agencjach jest troszeczkę łatwiej, ponieważ dadzą ci to mieszkanie, skasują cię za nie. Mieszkasz jak mieszkasz, ale mieszkasz, czasami się trafia bardzo fajnie, czasami się trafia bardzo źle. No ale ludzie dają sobie radę, nie narzekają, nie? Takie wyjazdy są dla ludzi twardych, pewnych siebie, którzy chcą, wiedzą czego chcą. My, kochani, zbieramy się, jedziemy na nowe mieszkanko drugi raz, bo z Mareczkiem widzieliście, przewieźliśmy największą część, najcięższą komodę, która pewnie znów się będzie pięknie prezentowała. Udało nam się jej nie rozwalić. Postawimy znowu na niej telewizor, więc zbieramy się tam. Widzimy się na nowym mieszkanku, będziemy je malutko odświeżać, malować, żeby móc w przyszły weekend, a nawet może już w przyszłym tygodniu już się tam wkludzić, a tu zdać klucze, rozliczyć się i liczyć na to, że właściciel odda nam borg. Bo tam również, żeby wynająć, to tak jak słyszeliście wcześniej, tysiąc trzysta pięćdziesiąt za miesiąc plus dwa tysiące borgu, bo miało być więcej, ale ugadaliśmy się, że tylko dwa tysiące borgu, czyli tak zwanego takiej zaliczki na poczet, gdybyśmy kiedyś nie zapłacili jakiegoś czynszu, gdybyśmy zniszczyli mieszkanie. Tu był właściciel na inspekcji, był zachwycony, zadowolony, był w ogóle zdziwiony, że jest tak odświeżony i tak dalej, bo my jak wynajęliśmy, to było gorzej niż jest teraz, jak to zawsze. No ale cóż. Pytał się nas, czy nie znamy kogoś, jakichś Polaków, najlepiej polskiej rodziny, takiej jak wy, żeby dobrze mieszkali i dobrze płacili wszystko i tak dalej. Oczywiście powiedziałem, że nie znam, no nie będę polecajką.
My nie ma człowieki.
O, słyszeliście człowieki?
I tyle w komentarzu.
Słyszeliście człowieki człowieka?
No.
A ty, człowieku, masz coś do dodania? A, ty już masz dość tego wszystkiego, tak, prawda?
Jedziemy, kurwa. Ona by spała.
Ty już masz dość tego wszystkiego. Znowu szelki, znowu przeprowadzki, znowu jazdy.
Ona jest zmęczona.
Także skarby moje, jak doczekaliście do tego momentu i doczekacie reszty, dziękuję wam bardzo, że jesteście, że oglądacie. To jest vlog Rafika. Tak jak piszę od razu, to nie tylko poszukiwania. Tu będzie wszystko. Was serdecznie pozdrawiam, serducho dla was, uśmiechu kupę, a my zawijamy się na robotę. Narka, do zobaczenia tam. No i kochani, na nowej chałupie otwieramy puszeczkę. Puszeczkę z farbeczką. I taka cytryna będzie. Tu jedna cytryna, tu druga cytryna. I to będzie tu. Będzie tu, będzie tu. I ten mały kunsek tam. Resztę zostawiamy na biało, taką wstaweczkę. Będzie fajnie wyglądać. Także jak myślicie? Jak będzie cytrynowo? Będzie kolor. Kolor będzie na ścianie. To później wam pokażę, jak już będzie. I co, kochani? Ostatnie taśmy zdarte. Widzicie to? A widzicie to? W innym kolorze światła, przy innej żarówce widzicie, jak wygląda? Ciemniejszy, a przy dobrym naświetleniu wygląda jasny, ale to i tak jeszcze mokre jest, wyschnie. Wyschnie. Dla was to była chwila, dla mnie czterdzieści minut, no i wcześniej pół godzinki oklejanki. Reszta zostaje już tak jak jest, żeby się, że tak powiem, oddzielały trochę te meble, bo tu wiadomo, tu będą jakieś graty. Już to wygląda pięknie, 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 pięknie. My się cieszymy. My się cieszymy. Jutro przy dziennym świetle będzie pewnie troszeczkę ładniej wyglądać i wyschnie. A jutro też druga część, ta za mną. Co? Malujemy jutro? Halo? No.
Malujemy jutro. Dzisiaj
Tak to jest, tak to jest z tymi artystami, nie? Do jutra. Dzień dobry.
Ludziom język pokazujesz? Ludziom język pokazujesz?
Ładny mam, to mogę pokazywać.
Kawka będzie. Jesteśmy. Kolejny dzień. Cytrynka jest cytrynką. No wiadomo, że nie będziecie tego dobrze widzieli. Światło też tego nie pokaże, ale jest mega. Jest mega. Naprawdę mega. Wypijemy kawkę. Biorę się za drugą część. Dzisiaj przywiezione resztę gratów. Kurka wodna, no jest tego, nazbierało się. Tu stoi łóżko, trzeba je będzie poskładać. Może dzisiaj już będziemy wprowadzać się w salony, że tak powiem, sypialniane. Tam postawimy komodę, postawimy łóżko. Został nam do przywiezienia tylko materac, na którym będziemy spali, jakaś pościel, jakieś pierdoły. Myślimy, że może do środy, czwartku uda nam się już tutaj wkludzić. Zobaczymy.